Hej, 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 cześć, siemanko guys, z tej strony Rogalik i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić wam 5 skinów, o których na pewno nie wiedzieliście i dajcie znać w komentarzu, czy tak po prostu było. Pamiętajcie, że mam jeszcze do rozdania jedną AWP Onitaji, więc możecie zalajkować ten film, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem oraz napisać komentarz z odpowiedzią na to pytanie. Zwycięzcą poprzedniego konkursu jest ta osoba, tak więc proszę zgłoście się do mnie na fanpage. Pamiętajcie, żeby tam wbić, bo tam często pojawiają się informacje. Ostatnio jestem rzadziej aktywny, no ale to wynika z moich problemów dosyć prywatnych. Pamiętajcie, że 500 łapek w górę pod tym filmem w pierwsze 15 minut to oczywiście golimy się na łyso w kolejnym odcinku i pokazujemy to na kamerce. Jako że tego nie wbiliście, no to cały czas ten challenge obowiązuje, a ja postaram się z niego wywiązać. Także już bez zbędnego przedłużania chciałbym przejść do odcinka i lecimy, widzimy się w pierwszym punkcie. Numer 1 w dzisiejszym odcinku to dosyć rzadko spotykany SSG-08, czyli popularny scout Lichen Dasht. Tak, jest to scout, który rzadko jest spotykany w gierce i kosztuje od 2 do 4 dolarów. Sami widzicie, że skiny do scouta są dosyć tanie i rzadko kto jest w stanie wydać 2 do 4 dolarów na takiego scouta, który jest pokazany w filmie. Scout prezentuje się naprawdę fajnie i myślę, że ja osobiście chciałbym posiadać takiego w swoim ekwipunku. Dajcie znać w komentarzu, czy wy również chcielibyście takiego scouta sobie uzyskać. Czy ktoś kiedykolwiek widział skin do noża, taki sam jak skin do broni? Tak, jest wiele takich skinów, jednakże Rust Coat, czyli warstwa rdzy, nie tak bardzo jest często spotykany w skinach. Jest tylko jedna broń o takim skinie i jest to PP Bison Rust Coat, czyli warstwa rdzy, tak samo jak karambit czy inne tego typu noże. Jest on bardzo rzadko spotykany, bo jest on dosyć drogi, a jego cena sięga powyżej 5 dolarów w stanie well-worn, także nie każdy może sobie pozwolić na taki skin do Bizona. Jak dla mnie skin jest naprawdę bardzo fajny i jeżeli chcemy błysnąć w gronie znajomych, że mamy tak rzadkiego skina, możemy sobie go zakupić. Ja osobiście z chęcią sam bym używał takiego Bizona. Dajcie znać w komentarzu, czy wy również. Kolejnym skinem w dzisiejszym materiale jest nowa Ghost Como, czyli bardzo stary skin, który znajdował się w skrzynce z 2013 roku. Jego cena sięga teraz dosyć dosyć wysoko ze względu na to, że jest to bardzo stary skin i był on w tak naprawdę pierwszym Winter Case'ie, który pojawił się w Counter-Strike'u Global Offensive w 2013 roku. Jest to skin niebieski, ale dosyć rzadki, ponieważ bardzo mało osób pozostało z tamtego czasu w gierce, co oznacza, że takich skinów naprawdę, naprawdę jest mało na rynku i jest on dosyć drogi. Sami zobaczcie na swoich starych kontach, czy może nie macie takiego skina, bo będziecie mogli go sobie po prostu sprzedać. I kolejnym skinem, którego chcielibyście zobaczyć w dzisiejszym materiale, jest XM1014 Blaze Orange, tak zwana szybkostrzelna pompa Blaze Orange, która jest naprawdę bardzo rzadko spotykana. Tak samo jak każdy shotgun Blaze Orange, który występuje w grze, jest bardzo rzadko spotykany, tak samo i XM, nawet w stanie well-worn, jest dosyć sporo warty, ponieważ jest bardzo, bardzo rzadki.
Mi osobiście ten skin się nie podoba, ale dajcie znać wy, czy wam ten skin przypadł do gustu i czy chcielibyście go używać po prostu grając turniejowo. Dajcie znać mi również w komentarzu, czy używacie shotgunów turniejowych, bo jeżeli tak, to postaram się wam zrobić dosyć spory i obszerny poradnik na temat shotgunów i zostawcie łapę w górę pod komentarzem pierwszym, bo tam będzie napisany komentarz, w którym to będę zbierał łapki na ten właśnie poradnik do shotgunów. I ostatnim już numer 5 w dzisiejszym materiale jest AUG Copperhead. Tak, AUG Copperhead, którego rzadko możecie spotkać w grze. Jak mniemam, nigdy takiego skina nie widzieliście, nikt takiego nie używał, a sami nie mieliście pojęcia o jego istnieniu. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jeżeli nie wiedzieliście o takim skinie bądź cokolwiek. Polecam sobie wypunktować, a ja będę z komentarzy oczywiście losował zwycięzcę AWP Onitaji w kolejnym odcinku. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał i że zostawicie pod nim łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, bo to bardzo motywuje mnie do dalszej pracy i do tworzenia kolejnych filmów. Pamiętajcie o tym, że łapki bardzo motywują i dzięki wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, no i do zobaczenia, cześć!